Cześć wszystkim, witam was yy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj yy, wam pokażę limitki, które z- mam, ale mam też inne, ale jestem w innym domu. Yy, przyjechałem do babci innej. No, a więc tak, to
A myśli, że dał, też nie dał, też będzie awantura.
i to więc pierwsza limitka, najsłabsza to jest on. Myślę, że dobrze widać. Jest Coleman. I chyba nie widać numeru? Nie widać. To więc też pierwsza karta limitowana, obrońca. No teraz później będzie Insignie. Insignie. Później będzie Insignie. Tak wygląda. Z tyłu ma tak. A trzecia limitka to jest Robert Lewandowski na X X L. Akurat taka duża karta. No i też. A tak później jest Gareth Bale na X X L. Tutaj jest później Gareth Bale na X X L.
Będzie jeszcze ciocia dzwonić, czy ktoś to odbierze.
Dobra.
Tylko jakby ciocia Zosia to
Wiem!
nikt tego nie da. O Jezu.
Okej. I z tyłu tak. No i później najlepsza, jak wziąłem, Isco. Ale chyba Ronaldo mam. No, Isco. Z tyłu tak. Więc to były prezentacje moich mm, limitek. Tu są limitki. Jeszcze ta, ta i ta to moja reprezentacja limitek. Później wam może pokażę jeszcze karty, ale ja będę kończył i pa!